To do tego mają koła jechać.
Tak, do tego.
Alus.
Prawie jak przyjdzie laweta, to koła do niego będą. To wtedy za lusem wygląda, do tego masz zimówkę dodatkowo.
No, bardzo alu.
Bar, bar.
Guck mal, aber das ist richtig Salon.
Ja?
Zeig mal.
Opa! Siedzonko grzane.
Oczywiście.
Popatrz sobie dobrze. Parktronik jest przód, tył. Sam parkuje. Miernik lakieru. A, a szkoda, że klapy nie ma z guzika, cholera. No ale osiem i pół to nie dwanaście. Łopaty przy kierownicy. Drive to, drive tamto. Poduszek dwa cztery sześć. Oglądaj, macaj. Gdzie tu jest ten przebieg? dwieście osiem tysięcy. Czujnika martwego nie ma. Aj.
Hier.
Tak myślisz?
No za ładna, za nowa.
Za nowa?
No i tak.
Też mi się wydaje taka podejrzana. dziewięćdziesiąt. osiemdziesiąt. Na szpicku stówka. Pokaż mi ją jeszcze raz. Faktycznie za nowa jest, no.
No jest, nie jest, nawet nie jest, wiesz, nie świeci się, nie wytarta.
Kierka mogła być oprzyta. Faktycznie mogli oprzyć kierownicę. Mogli oprzyć. Ja zajmę się lakiernikiem. siedemdziesiąt. Ten był lakierowany. A nie, siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, czekaj. Guzik osiemdziesiąt. Na razie wszystko w oryginale. siedemdziesiąt. Wszystko w oryginale, maska z tej strony. dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt.
hundertfünfzig P S, nicht hundertvierzig.
sto pięćdziesiąt koni, ja hundertfünfzig.
Ja, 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 ich dachte.
Baujahr sechs.
fünfzehn Original.
fünf, piętnaście, fünfzehn jak.
Hier. fünfzehn unten und oben auch fünfzehn. Das ist Original fünfzehn.
piętnasty rok, końcówka roku, październik.
Das war ein Auto. Ah, Felgen, ah, Reifen auch gut, aber die Alufelgen auch morgen kommen.
Okej. Alufelgi jutro przyjadą z kolejnym transportem, bo pan Ali jest potentatem, jak się okazuje.
No pomyśl spokojnie, możemy cisnąć dalej. A, A to plastik, ale mnie zmyliło. To cwaniaczki, gdzieś go? To rude pyski. dwieście? Nie, to lód jest, chwileczkę, bo mi ślizga. O, mi ślizgnęło znowu, <laughs> jak Eskimosowi fajka. Na Zalewie Wiślanym. Stówka. siedemdziesiąt. osiemdziesiąt. Daszek. Też z tej strony siedemdziesiąt. Bezwypadkowy, co ja w oryginale? Dzień dobry. Marzec. U Niemców, a czy u pana Alika, przepraszam. Czysty, aha, to wiem. Idź za kierownicę, proszę cię. Gdzie jest ten sam parkownik? Zapomniałem, że jak to działa wszystko. Szkoda, że nie ma, szkoda, że nie ma klapy w guziku. To się jakoś wrzuca bieg i ten się... Daj mu tam sprzęgiełko.
Hamulec. Bo to było...
Daj mu jakiś bieg, jedyneczkę drive'a, daj mu drive'a. Tam jest taki tutaj przyciskacz.
No właśnie.
Stój, stój, stój. O Jezu, Jezu, się przestraszyłem. <laughs> Nie wiem, czy gość jeździł automatem kiedyś.
Tak.
<laughs> A tu jest samo parkowanie. O, widzisz, szukaj, szukaj parkingu. Na polski sobie zrobisz później. I to jest, to jest rzecz fajna. Dla małżonki nie za wielki? Ja tak się pytam, jaka małżonka, nie pytam czy duża, <laughs> tylko czy auto nie za wielkie.
Widzisz? Ona zadowolona jest z krótkiej, małej rawki. Jest parking.
Jakieś te S D karty, różne cuda na kijoszku. Wycieraczka z tym, co tam się dzieje. Aha.
Cały czas chodzi, gdzie się ją wyłącza.
Wycieraczkę to trzeba jakoś po nie pokombinować, jakby ją tutaj...
Łopatki
Może ta, czekaj, a tu jest takie coś delikatne. Trzeba znaleźć język polski, ale to... Wyłączmy to. A tu się chyba robi prawy, lewy, czekaj. A widzisz, w lewo, prawo czujnik łapie. Jak też kierunkowskaz w prawo, to on wyszukuje miejsca.
do parkowania.
Yy, tylko jakoś chyba trzeba mieć prędkość. I to jest jakiś tam... Jakiś pan Bajer. Co tu się w ogóle odpier-, odpiernicza? Ja kiedyś właśnie koledze mówiłem, darłem mordę z radości, jak kupiłem jeden sześć za dziewięć tysięcy euro. jeden sześć potem wiecie, jak ze sprzedażą jest. Ostatni serwis dwudziesty rok, yy, w zero sześć w czerwcu.
Heute Einzahlung oder heute weg?
Do mnie?
Heute Einzahlung oder heute weg?
Ali warten Sie, halt, nein, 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 nur yy, Anzahlung. Radio Maria, chwileczkę. Szyba tył, szyba przód. Grzanie przedniej sprężynka. Aha, bo są sprężynki na zimę. I widzisz? Grzanie przedniej szyby. Są takie mikro, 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 mikro. Co milimetr takie.
W każdym Fordzie właściwie. Zapytam, czy dwa klucze są. Parking jest, wszystko dobrze. Mało pedału, dwa tylko, nie wiem czy ty. Dasz radę, nie? Dwa pedały. <laughs> Tempomat jest?
Czym mniej pedałów, tym lepiej.
Tempo, panie, tempomat jest, tempomat. Wszystko gra.
Jest?
No. No to jest to. Limit, coś tam się ustawia. Łopaty przy kierownicy do, do, do automata. No czysty pod sufit, auto czyste. Pieniądz fajny. Ja! Coś się drom na mnie. <laughs> Mamy kawę. Jeszcze without sugar wszystko bierzemy. Regulacje czy chodzą? Chodzą. Przód, tył. Powiem wam, jest dobrze. Idę jeszcze potargować faktycznie, bo... A nóż widelec, co to myślisz? Coś jest?
Myślałem, że obtarty, ale nie, brudny.
Ja już tak właśnie macałem, takie, takie były ślady śnieżne.
Chyba brudny był.
Tu gdzieś go mierzyłem z drugiej strony, był taki podkład lodowy, że tak się wyraża, już zszedł. Hopa! Bord komputer, hamulec ręczny. Chyba poli jak głupi.
A
Nieusmrodzony.
sprzęgło weź. A, jakieś...
Nie ma co. <laughs> Ja też się często na tym łapię, chłopie. Weź tam, mówię, żeby nie odjechał. Panie Krzyśku, to jest automat. A kurwa, dobra. Przepraszam, przekląłem. Tu jest chyba miejsce na ładowanie telefonu, nie jestem pewien. Czasami to się w Montku zdarza takie miejsce, ale tu raczej nie. C D, siedzenie grzane. Jest jakieś Radio Maryja, czy na przykład inne przeboje. Telefon, nawigacja, nawigacja, proszę bardzo. Nawigator, wszystko hula, siedzonko hula prawe, lewe. Nawet grzeje rear. Grzeje, przednia grzana. Co to jest? Teraz szukam jakiegoś... Kuźwa. Szukam jakiegoś yy, menu. Guzików tyle, że ja pierdzielę. Automax. Czy jak to już tak stary wol volume, tune. Tu jest menu jakieś, ale chyba nawigacyjne, co? Aha. To jest nawigacyjne menu.
Uż kurkozja, tam je zmylił. Tu jest głos, aha. Ja to tu obczaję. Tu są ustawienia przecież. Na pewno w dupę grzeje. A, to trzeba F M-a jeszcze włączyć.
Vous y emmènera aussi à onze heures dix en temps.
Ja, my nie są w Ciocinku. Wiadomo, pod Moskwą jesteśmy. Zakupy na moskiewskich placach, ale nam się udało. Jak coś, to zmyliłem wszystkich, jesteśmy w Moskwie. Jakieś ruskie radio wyskoczyło. <laughs>
كاميون اللي عندك يعني ثلاث سيارات انت محمل لك كمان معنا؟
osiem trzysta wyrwane, dacie wiarę osiem trzysta.
والله يحلل لنا كاميون كمان اليوم.
piętnasty rok październik, dwa litry sto pięćdziesiąt.